Natalia Ziętowska, witam i zapraszam na serwis informacyjny telewizji SLD. Po raz pierwszy do Sejmu trafiła poprawka do budżetu państwa na przyszły rok napisana alfabetem Braille'a. Zanim jednak trafiła do Sejmu, przez 3 dni biegła z nią sztafeta z Dąbrowy Górniczej.
W niedzielę z Dąbrowy Górniczej wystartowała niezwykła sztafeta. Biegacze z tego miasta biegli do Sejmu. Biegli po to, by na ręce marszałka złożyć poprawkę do budżetu państwa na przyszły rok. Została ona napisana językiem Braille'a. Celem akcji było wsparcie starań o dofinansowanie z budżetu państwa budowy w Dąbrowie Górniczej nowego specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego dla dzieci i młodzieży niewidomej i niedowidzącej. W poprzednim głosowaniu w Sejmie projekt nie przeszedł, ponieważ zabrakło do jego uchwalenia 22 głosów. Brajlowska poprawka została przekazana wicemarszałkowi Sejmu Jerzemu Wenderlichowi i Stefanowi Niesiołowskiemu na konferencji prasowej z udziałem wychowanków Dąbrowskiego Ośrodka.
Proszę Państwa, no, ja jestem tak wzruszony, że nie bardzo nawet jest mi łatwo mówić. Co innego jest polemika polityczna, tam mi przychodzi z zupełną łatwością, ale co innego jest zabrać głos w takim momencie. No, ja przede wszystkim chciałem pogratulować, to wielki wysiłek, 300 kilometrów biegu. No to jest w ogóle, muszę powiedzieć, mam świadomość, co Państwo przeszli. No, chciałem też, jak ta dziewczynka czytała ten alfabet Braille'a, tak sobie pomyślałem, że właśnie nie wiadomo, to jak te dwa światy u Platona, jest ta jaskinia słynna i właśnie nie wiadomo, który świat jest prawdziwy i miałem taką świadomość, że właśnie wasz świat jest właśnie pewnymi względami prawdziwszy niż ten nasz świat, tutaj ludzi, którzy no, żyją w innym świecie.
Chciałbym raz jeszcze przytoczyć to, o czym mówił pan marszałek Niesiołowski. My dokonujemy czasem trudnych wyborów, środków jest mniej niż potrzeb. Wszyscy bardzo potrzebują, ale wy oprócz tego, że potrzebujecie, widać, że bardzo chcecie, że potraficie być ofensywni i to, co zrobiliście, pokazuje, że być może za te dodatkowe pomysły, jak te środki przyciągnąć, jak pokazać te wasze potrzeby, może ta premia w tym roku akurat, w tych trudnych wyborach należeć się będzie wam.
Koszt wybudowania nowego ośrodka to 63 miliony złotych. Pomoc miałaby być w wysokości 20 milionów.
Sojusz Lewicy Demokratycznej walczy z dopalaczami. Podczas konferencji prasowej w Sejmie politycy przypomnieli o projekcie regulującym kwestię dopalaczy, który był gotowy już 1,5 roku temu. Jednak trafił on do tak zwanej zamrażarki Komorowskiego. Sojusz jest oburzony faktem, że o projekcie ich autorstwa rząd przypomniał sobie dopiero teraz.
Podczas konferencji prasowej w Sejmie politycy podkreślili, że już wcześniej można było zwalczyć problem związany z dopalaczami, bo projekt regulujący tę kwestię był już gotowy w marcu ubiegłego roku.
W uzasadnieniu, co można dzisiaj przeczytać, piszemy o tym, iż ani Rzeczpospolita, ani większość państw Unii Europejskiej, ani sama Unia Europejska nie jest przygotowana na to, żeby z tym zjawiskiem się zderzyć, żeby się obronić przed zagrożeniami, które temu towarzyszą. Proponowaliśmy zdecydowanie radykalne rozwiązania, to prawda, ale też proponowaliśmy rozwiązania, które w naszym przekonaniu były zgodne z interesem Rzeczypospolitej, zgodne również z regulacjami polskiego prawa konstytucyjnego, jak prawem Unii Europejskiej. Proponowaliśmy, aby każdy środek, który może być przedmiotem obrotu handlowego, zanim zostanie dopuszczony do obrotu handlowego, uzyskał certyfikat ministra zdrowia, który uzna, że ten środek nie stwarza zagrożenia dla zdrowia i życia kupującego. Proponowaliśmy absolutny zakaz sprzedaży środków odurzających i psychotropowych poprzez internet i z wykorzystaniem wysyłki pocztowej.
Przez ostatnie 3 lata dwa razy była znowelizowana ustawa o przeciwdziałaniu narkomanii w związku z dopalaczami. I te nowelizacje polegały na rozszerzaniu listy substancji, które są uznawane za narkotyki i są w związku z tym zakazane. I przy jednej i drugiej debacie mówiliśmy, że to nie będzie skuteczne. I dlatego w marcu ubiegłego roku został skierowany projekt klubu SLD prezentowany przez posła Witolda Gintowta-Dziewałtowskiego, żeby w inny sposób rozwiązać czy uregulować problem, wyeliminować wszelkie zagrożenia związane z dopalaczami. No i dzisiaj rząd wrócił do tej pozycji, którą zaproponował klub Sojuszu Lewicy Demokratycznej półtora roku temu. Ten projekt rządowy, który dzisiaj będzie poddany pierwszemu czytaniu, ma tę wadę w porównaniu do projektu SLD, że on jest przygotowany, no widać to tak na chybcika, z pominięciem nawet tych stanowisk, które jeszcze rząd niedawno przedstawiał i nie widać w uzasadnieniu, bo nie było czasu wnikliwie się z nim zapoznać, ale w uzasadnieniu nie widać opinii ekspertów, tych, którzy zajmują się długofalowymi skutkami różnych decyzji w ramach polityki narkotykowej.
Jerzy Wenderlich przypomniał również wypowiedź Donalda Tuska na temat projektu Sojuszu.
Pan premier, zapytany kilka dni temu i mocno speszony tym, że jednak o tym projekcie trzeba będzie powiedzieć, który tyle leżał w zamrażarce, powiedział, że nie słyszał o tym projekcie. To jest mało prawdopodobne. Nie chcę używać słów mocniejszych, żeby nie obrażać premiera, pana Donalda Tuska, bo nie rzecz w tym. To jest niemożliwe i nieprawdopodobne, żeby pan premier nie wiedział o tym SLD-owskim projekcie, o tak zwanych dopalaczach, dlatego że projekt ten w imieniu pana premiera opiniowany był przez ministra Dowgielewicza.
On uzyskał negatywną ten projekt opinię. Ale kiedy Platforma przygotowywała się, Platforma Obywatelska i rząd do tej swojej ofensywy walki z dopalaczami, raptem okazało się, że projekt nasz SLD-owski, w którym nie zmieniony został ani przecinek, ani żadna kropka, ani żadne słowo, uzyskał pozytywną opinię Komisji Ustawodawczej, w której większość mają posłowie Platformy Obywatelskiej, więc raptem został przyjęty.
Przerażający jest jednak fakt, że pomimo tego, że zamknięto sklepy z dopalaczami oraz zakazano ich sprzedaży, to okazuje się, że interes kwitnie, a kwitnie on w internecie. I co więcej, na forach internetowych pojawiają się również wypowiedzi internautów, którzy, jak się okazuje, są kolekcjonerami dopalaczy. A w jaki sposób sprzedawcy zachęcają do zakupu dopalaczy? Oto jeden z opisów. Kolejna nowość specjalnie dla naszych drogich kolekcjonerów. Kiss prowadzi cię do krainy, gdzie każdy z was poczuje się panem świata wypełnionego ogromną euforią i lawiną pocałunków. Kontakt z innymi nigdy nie był tak łatwy jak teraz. Polecamy! Pod opisem takiego produktu widnieje jeszcze jedno zdanie. Produkt nie do spożycia przez ludzi.
Kandydat SLD na prezydenta Warszawy Wojciech Olejniczak stara się o głosy wyborców jak tylko może. Wczoraj, zgodnie z zapowiedzią wraz z mieszkańcami Warszawy, wypełniał specjalne ankiety programowe oraz promował swoją najnowszą stronę internetową.
Podczas inauguracji kampanii wyborczej Wojciech Olejniczak zapowiedział, że w najbliższych dniach będzie wspólnie z mieszkańcami Warszawy wypełniać specjalne ankiety programowe, które pomogą w rozwiązaniu problemów w stolicy. Członkowie Federacji Młodych Socjaldemokratów wraz z Wojciechem Olejniczakiem rozdawali je przy metrze Świętokrzyska.
Mieszkańcy mają tu parę punktów, w których mogą się wypowiedzieć, co poprawić, jak zmienić Warszawę. Też promujemy przy okazji stronę internetową kandydata na prezydenta Warszawy, Wojciecha Olejniczaka. Strona nazywa się zmienimywarszawę.pl, na którą każdy mieszkaniec Warszawy ma prawo wnieść swoją poprawkę, co zmienić, czy postawić nowe przedszkole, nowy żłobek. A wiadomo, że z przedszkolami i żłobkami jest najciężej w Warszawie, ponieważ przykład żłobków, tylko 5 publicznych żłobków jest w Warszawie. Sytuacja nie do pomyślenia w każdym innym europejskim państwie. Te żłobki mogą pomieścić 600 do 600 osób, wszystkie 5, co nie wystarcza nawet w jednej setnej dla potrzeb przeciętnego mieszkańca, który ma niemowlę. Więc tutaj promujemy zmiany w Warszawie, pytamy się mieszkańców, co jest im potrzebne.
Jednak Olejniczak na samych spotkaniach z mieszkańcami nie zamierza poprzestać.
Będą na pewno takie spotkania jak dzisiaj na ulicy z mieszkańcami. Odwiedzę też wiele środowisk, które już dzisiaj mnie zaprosiło, na przykład kupcy, przedsiębiorcy 16 października, ale też stowarzyszenia spółdzielców. Wielkim problemem w Warszawie jest mieszkalnictwo. No jest dużo miejsc, którymi jesteśmy zainteresowani i w których będę.
Na dziś to już wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.